A co tu się takiego pojawiło? A co to jest? Prysznic. Jaki fajny. Trochę burdlo, ale powoli się ogarnia. Kurde, że tu szafeczka będzie. Mm. Będzie ciaśniutko. Ciasne przejście będzie. Ale no co? To jest stawiony, pasuje, pasuje. Teraz trzeba jeszcze ocieplić. Dać warstwę izolacji od spodu. I się spróbować przewiercić, czy coś jest pod spodem. Podstawka pod prysznic. Akcja. Tutaj używam takiego urządzenia, który pomoże złapać mi kąt prosty. Jak wsadzę sobie tutaj dwie, dwa elementy drewienka, nie będę musiał trzymać ręcznie. Fajne urządzonko. Widzicie, widzicie. Z jednej strony drewienko, oj. Z jednej strony drewienko, z drugiej strony drewienko. Się ściska, jest git. Dobra, łapię, łapię. Dobra, to wam pokazuję, co do tej pory zrobiłem. W ogóle dzień dobry, witam was. Dzisiaj jest czternasty? No czternasty. czternastego czerwca. I tutaj mm, pierwsza zmiana, która to, którą tutaj mogę wam pokazać, to yy, zamontowałem z powrotem podsufitkę. A tutaj jest ten wykończenie tego yy, yy, Sufitu z Alufoxa, pokrotę. Tutaj jeszcze będę musiał dorobić mały kawałeczek. Ale to półeczkę już wsadziłem, pod sufitek zawiesiłem. Jeszcze ścianę grodziową muszę wsadzić, bo będę miał przegląd za niedługo. I no, bo z nimi nie przejdzie, bo jeszcze samochód nie jest przerejestrowany na specjalny wóz kamperowy, bo nie ma w ogóle wykończenia. Dopiero jak ja zrobię, będę mógł podjechać, podjechać na stację. I sobie właśnie, wracając do podłogi. Ym, tutaj, o, jak widzicie, nie, to chyba się nagrywało, jak się nie mylę, ale aczkolwiek nie jestem pewny. Tu jest ten y, podłoga, którą musiałem wyciąć. Troszkę się namęczyłem. Oj, kurde, nie, no nie wyciągnę teraz. Potrzebowałbym nową ramkę. Pod spodem jest po prostu tutaj już koła blacha. To y, na razie nie wycinam dziury, bo no jakbym miał dziurę od spodu, to przegląd by nie przeszło, jak nie jest jeszcze zarejestrowany jako kamperowy. Specjalny kamperowy, więc na razie to zostawiam. To jest po prostu dziura na, na prysznic, bo tutaj o stoi. Chyba wam wcześniej nigdy nie, pokazywa, nie pokazywałem. O, tak odejdę, żeby nie spadł. Turun, turu. Nie no. Jest takiej wielkości, no akurat pasuje. I, i, i. Czy, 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 to jest taki wielki. Biały. No teraz go będę stawiał właśnie w tą wnękę, w tą dziurę, którą wyciąłem. I ponieważ jest taka mała, bo tutaj jak widzicie są dwa poziomy na dole. I to w głębię muszę osadzić, osadzić niżej. A to jest półeczka na kibelek i ona będzie stała wyżej. A pod ten kibelek jeszcze właśnie, oj, widać moją rękę. Zrobiłem sobie taką mini półeczkę, którą też y, nagrałem, jak robię. Od dołu wygląda to tak. O, tu jest sklejka i jeszcze na to Alufox, żeby było tak trochę mięciutko, więcej. Dobra, dopiero wsadzam y, prysznic w to miejsce, ale na razie nie będę go przyklejał. I spróbujemy zrobić jeszcze dzisiaj do niego mm, szkielet, żeby wzmocnić trochę te ściany, bo one jednak są z włókna szklanego, ale tutaj jeszcze damy klej i przykleimy sklejkę z tą ramką, żeby był twardszy. No, dobra. Widzimy się później.
The next day.
dwunasta czterdzieści sześć. Zobaczymy, na ile baterii starczy. Oczywiście yy, ładuję teraz sobie akumulatorek, dlatego takie dźwięki. A oj, nie słyszycie? Dopiero jak mówię, takie te szumy lecą. Dobra. Tutaj sobie zrobiłem stolik. No, biurko to będzie moje. Wzmocniłem taką grubszą deseczką. Yy, tutaj to jest po prostu na, na razie narzędziownia. Tu wam już wcześniej pokazywałem prysznic. Tym, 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 tym. Oczywiście nie gotowy. Niedługo się będziemy za niego zabierać. O, a tutaj co? Okienko. Teraz y, będę, no, adresowałem sobie tutaj, mm, no nie adresowałem, zaznaczyłem sobie miejsca, w którym muszę dać jeszcze wzmocnienie, bo będę montował tutaj yy, podgrzewacz wody. No i co? No i będę, <laughs> no i będę wstawiał. Później to jeszcze trzeba będzie wyciąć dziurkę gdzieś w tym miejscu. A nie pokazałem tego. Tutaj gdzieś dziurkę w tym miejscu na komin. I wtedy zostaje, no, no jeden panel będzie prawdopodobnie słoneczny. Zobaczymy, czy to zadziała. Jak nie, to później się będzie kombinować jakieś, jakieś inne łączenia. Szafeczka jak była, tak jest. I tutaj muszę jeszcze zamówić te mocowania szuflady. Powinienem to dawno zrobić, żeby móc coś, coś kontynuować, a to co? Nic nie zrobione i wszystko stoi. I to jest problem. Odkład za dużo rzeczy odkładam na później. Dobra, w międzyczasie tutaj biurko sobie y, robiłem. No ten blat wycinałem. I czekajcie, ja wam pokażę tutaj patencik. O, tu widzicie? Ołówek i, i, i podkładka. To przykładałem tutaj podkładkę do blatu, jak był tam wcześniej blat. I po prostu odrysowałem po tak ściance. I zaraz wam pokażę. I żeby ładnie przylegało biurko do, do tego, do ścianki, to tutaj możecie zobaczyć, jest taka linia ołówkowo odrysowana i teraz, teraz jest węższa, węższa i tu w pewnym momencie znika. I teraz będę jechał wyżynarką, żeby to ładnie wyciąć i przyłożymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, mogę wam to pokazać? Mogę chyba. Cyk, cyk, cyk. O. Skoro jesteście na statywie, to czekaj, wkręcimy was. dwanaście procent nagrywania i się musisz nagrzewać kamerko. Patrzcie, na początku to było Coś takiego. O, tutaj widzicie taką szparę? Tak to mniej więcej wyglądało. A po przyłożeniu tego, co zrobiłem przed chwilą, odrysowaniu tej uszczeleczki, nie uszczeleczki, podkładki, to jak się ładnie dosunie, to wygląda to tak. Tylko tutaj taka większa szparka została, ale tutaj mi już nie zostało za wiele, pół centymetra, więc tak średnio, żebym to mógł dokończyć, ale wydaje mi się, że to całkiem przyzwoicie to wyszło. Ta taka mała końcóweczka to nie będzie widoczna, tu się da podkładeczkę, tam się coś, w, w, no jakiś czymś się obłoży i będzie git, mi się wydaje. Nie ma co więcej wycinać. W sumie bym musiał dodać taką malutką podkładeczkę. Ile tu tam brakuje na końcu? Zaraz zobaczymy. Pół centymetra. W sumie jeszcze jakbym raz objechał, a ile ma podkładeczka? O, podkładka ile ma? sześć milimetrów. Kurczę, musiałbym chudszą znaleźć, to bym mógł odrysować. Zaraz poszukamy. No, dobra. Ja się tu rozłączam i dam was podładowanie, wsadzę inne baterie, które kupiłem zamienniki, ale to jest tragedia, bo kupiłem zamienniki, ale no nie spełniają swojej roli. Max to jest nagrywanie ciągłe, to jest chyba do godzinki, więc słabo. W sumie do takiej normalnej jazdy, jakiś downhill, downhill czy, czy coś, to spoko, ale do ciągłego nagrywania się nie nadają. Ta jedna GoProwska to dużo dłużej baterię trzyma, oryginalna. I co? Jesteśmy po pierwszej próbie cięcia. O, i nie wiem, czy widzicie, że od razu zrobiło się tutaj więcej miejsca. W sensie nie więcej miejsca, tylko mniejsze szczeliny od razu się zrobiły. I teraz jak na przykład weźmiemy tą podkładkę, którą wcześniej odrysowywałem, to mogę zaznaczyć już, o, widzicie, w innych miejscach całkiem. Tutaj jeszcze. Tu się zgadza. O, tu jest idealnie. O, jak możecie zobaczyć. Nie, no w sumie nie wiem, czy widzicie. Widzicie na razie to moją krzywą mordkę. Tak, no. Tutaj sobie złapię odpowiednie kąty. Czekaj, żeby było równiutko, tak jak wcześniej. Zrobiony, tam dosunięty do końca. I jest git. I teraz jedziemy raz. I jest gicior i teraz od razu. No dwa razy weszło. Wspaniale. I później ewentualnie jeszcze zrobimy tutaj po długości. I żeby wyrównać blat.
Chciałbym krzyczeć, lecz nie mogę. Tylko ja wiecie co? Zrobię sobie tutaj ściskiem, żeby mi tutaj ten kącik jednak nie uciekł. Mm, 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 mm. Chciałbym płakać, lecz mi wstyd. Ale śpiewać. A dam sobie przez styropian, żeby nie odbiło aż tak mocno tego. Tu jest na równi i tak trzeba będzie jeszcze ten dostosować. Tu jest przyklepane. Tu jest równiutko. Kurczę, tak prawie równo jest. Czekajcie. O. Dobra, i teraz odrysowujemy. Wspaniale. Dobra, mamy? Mamy to. I tutaj ile nam zabierze? Z pół centymetra obstawiam. Nie, centymetr, tak? Nie tak do końca. No tak, osiem milimetrów, tak? To, to. No. A ile tu mamy do krawędzi? Tyle samo, będzie perfekto. Perfekto będzie, dobra. To idziemy jeszcze raz wyciąć. I, i, i. Dopasowane, dopasowane, wane, dopasowane, dopasowane jest. I tu widzicie, jak to perfekcyjnie wygląda. Jak to się stało. Spasiek tutaj zrobił błąda. Nie no, to może nie. Czekaj, zmniejszę statyw. O, patrzcie. Pamiętacie? W poprzednim nagraniu mogłem wsadzić sobie palucha, a teraz nie mogę. Tutaj jest równiutko spasowane. Patrzcie, cyk. No, tylko muszę mocniej docisnąć, to patrzcie. Praktycznie nie ma szczeliny. Wiadomo, że jakaś taka mini minimalna będzie, ale no co. Miodzio. Tutaj też nie może być za dużo, bo jeszcze będzie nakładka na to. To nie będzie różnicy. Teraz w sumie nie wiem, jak to będzie pomieszane, bo to będzie taki rozpierdziel na tym filmiku. Więc co ja teraz robię? Ja po prostu robię zawiasy do do, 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 do szafek wiszących. Więc po dłuższym zastanowieniu spróbowałem przykręcić bez żadnych podkładek. I to kurde widać, że troszeczkę odstają od szafeczek. Ale mi się wydaje, że jak tutaj letko zeszlifuję gumówką i, i, i później pomaluję, to nie będzie tego widać. A jak będzie, to no to trudno. To ja jakieś ozdoby spróbujemy dodać. Dobra.
Kręcimy dalej. Sprawdźmy teraz tutaj do góry. Teraz tym razem bez podpórek sobie poradzę, bo już mam dziury nawiercone. To powinno łatwo wejść. Szybciutko. Bez problemu. Jedna. Druga. Trzecia. I cyk, cyk czwarta. O i proszę. O kurde, tylko tutaj trochę schodzi. Coś szturchnąłem kamerkę, chyba nie przesunęło. O. I teraz patrzcie. I tutaj ładnie przylega. O. Może takie milimetry z różnicy. Ale no kurczę, tutaj wygląda tak. A z tej strony jak są podkładki, to to wygląda. Kurczę, jesteście na tym, na stojaku, to nie wiem, czy to widzicie. Kurde. O. To są z podkładkami. I to no nie wygląda fajnie, też taka szparka duża. Tu jest na dole równiutko, prawie, a u góry szparka. Jest tak samo z tej strony. Te są podkładki, to widać taką szparę, a na dole się ładnie schodzi. Więc morał tej bajki jest krótki i niektórym znany. Wszystkie szafki robimy tak, jak tą. No, tutaj jeszcze będzie tak fajnie dociskać, no. Będzie minimalna szparka, ale no cóż, tego się nie da zrobić perfekcyjnie, bo musi być jakiś zakres ruchu. Chyba że ja się nie znam, bo się w sumie nie znam. I ktoś by to zobaczył, to może powiedzieć, czy mogę coś z tym lepiej zrobić, ale mi się wydaje, że tak, to kurde, milimetr na całej długości to nie ma problemu, nie ma tragedii. Też nie wiadomo, bo ka- każda moja belka też jest inna. Więc no, działa, spra- sprawdziło się, działa. O, tutaj ładnie się licuje, tutaj też. To nie, to równo przykręciłem. Ewentualnie. Co ja tu mógłbym poprawić lep- lepiej? Tu jest ładnie, tutaj mi jest schodzi. Nie będzie ich tak widać. Będzie git. Jak coś, to później lekko spiłuję. I cacy, cacy, cacy. Dobra, teraz tam jeszcze stronę naprawmy. Naprawmy ją. Naprawmy ją. Kurde, tutaj też parę wniesień zrobiłem na blacie, który miał być mój. Ale nie chce mi się na tym słońcu stać. Dobra, ciach, ciach, robimy to.
Jest git. Dobra, zostawiamy tak. Już nikt nie będzie z tego strzelał, ja tu z tego będę korzystał. Już lekko krzywo, to, to nie ma tragedii. Uła, uła, siemano. Raz, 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 łapie, łapie. To co nie, stęskniliście się, dawno nie było nagrania z Rąsi. Tu mój taki ala statywik z lampy, którą mam przy kąpie. Która no po prostu mi został. No i na nim stoi zazwyczaj kamera. Super miotła. Bo czasami odkurzaczami nie chce mi się podłączać, bo niestety za kabel. Dobra, i to co zrobiłem. W poprzednim chyba ujęciu widzieliście, jak te szafeczki montuję. I to kurde, patrzcie, wyszło całkiem nieźle. No i tak ładnie się zlecę, tylko no tutaj jest lekki uskok taki, malutki. A to może też ale dlatego, że auto też krzywo stoi, to się zawiasy, popatrzcie, bo to się rusza, ale ci tylko dotknę, to się przesuwa. Ale to nie widać, jest git. Tutaj jeszcze czekam na... No to w sumie później jeszcze etap będzie, bo na razie chcę zrobić stół, stolik. I tutaj ogólnie ten blat ma mieć... O! Zawał, kamera mi wypadła z rąk. Nie róbcie tego. Cała jest cała. Czekajcie. O, kurz odtarty, trociny przetarte. O, zawał, by było parę stówek w plecy. I tutaj macie mm, mm, stolik, blat. Tam jak pamiętacie, że jeszcze tutaj wycinałem sobie tym na podkładkę i to ładnie się zlicowało. Nie taka mała szparka, ale to nie przeszkadza, bo i tak będzie to jeszcze naklejona taka płyta no, do mycia po prostu, żeby mi nie zamokła sklejka, tylko po prostu takie kafeleczki. Kojarzycie na pewno takie te przyklejane na ścianę. Aż, aż mi się odbiło. Tutaj teraz jeszcze mam tu linię, to tą beleczkę muszę skrócić. I tą linię też, to, ten blat, żeby skrócić, o tyle, ono to jest, o tu się zaczyna chyba trzy centymetry, tu kończy na trzy i pół. To wezmę sobie zaraz zagłębiarkę i to dokładnie przetnę. Oczywiście na zewnątrz, bo tu nie będę kruszył, bo tutaj macie ten mój, moje biurko gamingowe, które będzie. Nie wiem, czy, czy, czy jeszcze czegoś nie dorobić, żeby było stabilniejsze, ale dobra, mniejsza to. I, i o, nie wiem, czy by trochę go zauważyło. Kupiłem sobie prowadnicę i chyba powiem wam, że przesadziłem z <laughs> wagą, bo one są do, do udźwigu trzydziestu pięciu kilogramów. W sumie wątpię, żebym woził takie kilogramy w szufladzie, ale nie wiem, kurde, no w sumie troszkę zepsułem. Dopłaciłem chyba tam pięć złotych za pięć czy tam dziesięć kilogramów różnicy, ale nie wiem, i też są w miarę ciężkie, to kurde waży same z, z dwa, nie no, nawet z trzy kilo bym powiedział. Za trzy kilo. No to tu kurde dodatkowa waga i będę miał takie trzy sztuki na pewno. A w późniejszym czasie jeszcze zobaczymy.
I co, plan jest taki? A w sumie nie będę wam mówił planu, bo po co, zobaczycie później. Dobra, to ja się teraz zabieram za zacięcie tego blatu, żeby była tutaj równa przestrzeń. Pomierzyłem między tym a tym stołem. Tutaj było chyba czterdzieści osiem, coś takiego, a tutaj było czterdzieści osiem i pół. To po prostu sobie to, no to dlatego tutaj odmierzyłem tutaj równo siedemdziesiąt centymetrów blatu. I tutaj ucinamy, ciu, i będzie równa przestrzeń pomiędzy tymi. To niby te trzy centymetry będzie różnicy, trzy i pół, ale to będzie, będzie, będzie czuć. Git. A tutaj moje miejsce <laughs> wygląda prawie jak tron, ale nie, to jest, to jest na lodóweczkę. Tutaj na razie wstawiłem taką deseczkę. W sumie jak tak z kamerki to się ładnie licuje, ale patrzcie, cyk i tu jest ten przerwa. I to będę musiał też przykręcić. O, no, ale to najpierw zrobię sobie blat. Blat kręcę, później tutaj zobaczę, co ile mi brakuje, sobie ładnie ten obliczę. Wytnę, tutaj oczywiście zrobię, nie wiem, może taki kawałek większą tą półeczkę dotąd. To kurde, ja mówię cały czas naprzód, co będę robił, ja tego nie wiem, co ja będę robił. Dobra, miesza to. Idę wyciąć to, idę wyciąć to drewno i widzimy się za chwilę. Nie będę wam tego nagrywał, bo to w sumie bez sensu. Jo. O. Jedno okno, a to drugie. O. Ała, się zahaczyło drutami. Czekajcie, i to tą stroną ma być. Dobra, redko się chowa, elegancja. Chyba że to nawet bardziej pod ten. Nie, to jednak musi odstawać. Żeby to ładnie trzymało. Aby ktoś się pytał, dlaczego tu zostawiłem kawałek tego, że blat nie dochodzi końca, ponieważ to jeszcze będzie zabudowane, więc żeby zgarnąć dodatkowe trzy centymetry, musiałbym inaczej przeciąć płytę i straciłbym bardzo dużo materiału do obróbki, no i byłaby lipa. A tak dzięki temu, że zaoszczędziłem te trzy centymetry, to po prostu i tak to będzie nadbudowa na ten kominek. To tutaj czekajcie, tu mam z dwadzieścia centymetrów, to i tak to będzie dotąd. To i tak to będzie przykryte, to no, postanowiłem, postanowiłem to zostawić. I tak no, zabudowane będzie. No i co? No i git będzie. No, nie będzie widoczne. Ło, dobra. To to mam zrobione, to też mam zrobione. Tylko jeszcze czekam na kołki, klej. Mają mi też przyjść w tym tygodniu. I za ten czas ja teraz mogę, co ja mogę zrobić? Spróbujemy zabrać się za, za, za półeczki. Oczywiście nie te górne, tylko zrobimy te dolne teraz.
Szufladę spróbujemy zrobić, tylko najpierw to sobie szybciutko zamiotę. Tak o, tak na szybko, nawet sobie pokażę wam to. Super, super szybko miotła. O, to narzędzie, multi, no, narzędzie trzeba wynieść na dwór. Tak z grubsza zgarnąć. Do trocin później wrzucić. I tak się później jeszcze ten, no, zamiatam tylko dlatego, żeby mi się to wszystko nie przyklejało do tyłka, jak będę siedział na ziemi. Ewentualnie sobie wezmę coś pod tyłek, żeby, no, żeby było miękko. Tak z grubsza tylko zgniotę. Zmiotamy, zamiatamy. W sumie, kurde, tak szczerze to mogę wam teraz powiedzieć w tym odcinku, nie wiem, w którym to będzie dane, że na aktualny czas mam nagrane i gotowe do wypuszczenia dwa odcinki z kampera, ale na razie ich nie wypuszczam, bo no kurczę, nie mam czasu na montaż. I też nie chcę, kurde, znowu żyć jak teraz macie przerwę tam, nie wiem ile to będzie teraz, z dziewięć miesięcy? Może więcej, może krócej. To zbiorę więcej materiału i wam wtedy to rzucę. Bo tak to nie chcę was rozczarować znowu, że jeden odcinek i kurde znowu tyle czekania. A tak jak zrobię wszystko, nagram i będę wam rzucał systematycznie. I ja będę zadowolony, wy będziecie zadowoleni. Kurde, z tego, a to ja zamiotę. Co mi tam? Ja będę zadowolony, bo będę miał więcej materiału. Wy będziecie zadowoleni, bo będziecie mieli co tydzień. No, i git. Montaż dla mnie to jest dużo roboty. Nie jestem jakimś specjalistą. Tyle materiału, tyle wybierać. piętnaście razy nagrań, nagrywania tego samego. O, ciężki orzech. Dobra. Na razie starczy. I zaraz widzimy się na jakimś innym kadrze. Tylko sobie pierw powymiaruję albo policzę i później wam o to opowiem. Jo.